Witam, pokażę Wam dzisiaj samochód strażacki ze światłem i dźwiękiem firmy Playmobil. Niech obrazek mówi sam za siebie. Mamy światła, mamy dźwięk. Umówmy się, profesjonalny wóz, piękny, czerwony, marzenie każdego chłopca i większości dziewczynek. Kawał wozu, spory, pokażę Wam teraz jego funkcję. Światło się pali, mamy tutaj tryb A i B różnych dźwięków. Zobaczcie, to jest jeden, to jest drugi. Dźwięki mogą chodzić niezależnie, migać, być emitowane niezależnie. Światło też jest niezależnym włącznikiem włączane. Co mamy w środku? Kabina, krótkofalóweczka, kierownica, którą można nawigować. No i mamy oczywiście tutaj gaśnicę taką podręczną. To jeżeli chodzi o wóz. Mamy jednego strażaka w komplecie, który jak widzicie jest już w akcji. Tu ma różne systemy do nawigowania, do łączności. Ma kask oczywiście ze specjalną ochroną na oczy, rękawiczki włożone. Z tyłu wozu halogeny, które możemy ustawić, jeżeli akcja przebiega w nocy. No i słuchajcie, co tutaj jeszcze jest. Tu mamy pompę. Drzwi się otwierają. Mamy z dwóch stron otwierane części wozu. Otworzę je. No i tu mamy najróżniejsze szuflady. A w szufladach możemy zabezpieczyć odpowiednio teren, żeby żaden inny pojazd nie wjechał, jeżeli jest niebezpiecznie. Mamy taką wyciągarkę. Do tego możemy mieć różne końcówki. Proszę bardzo, taka, albo jakiegoś takiego chwytaka na przykład. No, proszę bardzo, tak. Co w kolejnej skrzyni? Coś do porządków. Mamy tutaj kilof, łopatę, kanister. No jeszcze jakieś różne, o, mamy taki mały czekanik. Mamy jeszcze jedną szufladę. No i tutaj mamy elementy takie do pompy. Tu możemy podłączyć się do jakiegoś punktu wodnego.
i dostarczać wodę bezpośrednio jakby do pojazdu, a potem rurami, które są z dwóch stron, są czaderskie, bo są gumowe, bardzo długie, no już gasimy pożar. Możemy też tutaj podłączyć ten szlauf. No i, że tak powiem, z wielkim wyrzutem daną budowlę czy obiekt gasić. No co, pokażę jeszcze z drugiej strony, też mamy kolejną rurę. Samochód, słuchajcie, może mieć elementy RC, tak jak widać na instrukcji. Możemy dokupić element nawigacji i mechanizm sterujący wozem, ale nawet bez niego naprawdę spełnia swoje zadanie. Tak wygląda od dołu. Opony są gumowe, miękkie, będą cichutko poruszały się po podłodze. Zgrabny, zwinny, no i jak najbardziej zadaniowy wóz strażacki.